Jak się nie ma, co się chce, to trzeba improwizować. <laughs> Dzień dobry. Od ponad 2 tygodni jestem posiadaczem X-T5, kamery Fujifilm i zmieniłem X-T3 właśnie na X-T5 i ją testuję. Jestem w Hiszpanii, w Villajoyosa, w małej rybackiej wyspie w dole Hiszpanii. I chciałem się podzielić z Wami moimi przemyśleniami właśnie na temat tej kamery i w jaki sposób ona wzbogaciła mój workflow, jakie są różnice pomiędzy X-T3 i X-T5, czy warto ją kupić, a jeżeli tak, to do jakich zastosowań i czy warto robić upgrade, czy wchodzić właśnie w system Fujifilm, zaczynając od tej kamery, jeżeli kupujecie swoją pierwszą kamerę, patrząc właśnie przez pryzmat fotografii ulicznej, street fotografii. Chciałem zaznaczyć, że w tym wideo nie będę mówił i porównywał tabelkowo wielkość sensora czy prędkość autofokusa i bazował tylko na tabelce, a bardziej opowiem o własnych doświadczeniach z tą kamerą właśnie na przestrzeni tych 2 tygodni. Nie? Jeżeli macie ochotę właśnie poznać jej specyfikację, to śmiało googlujcie, albo jest mnóstwo innych wideo właśnie, które już mówi o tej specyfikacji i jest prowadzone przez ludzi, którzy często nie trzymało tej kamery w rękach, tak więc ja powiem bardziej o doświadczeniach. Zacznę od zalet tej kamery. Powiem o zaletach, powiem o wadach i podsumowujemy sobie to na końcu. Moim zdaniem zaletą na pewno tej kamery to jest to, że jej budowa się mocno nie zmieniła i jeżeli na przykład używaliśmy jakąś poprzednią kamerę z serii X-T3, to tutaj mamy tą samą budowę, tak więc nie musimy się uczyć jej od początku. Mówiąc dalej o budowie, waga naszej kamery spadła. Kamera jest trochę mniejsza niż X-T4 i jest trochę lżejsza niż X-T4. Wciąż mi przypomina właśnie korpus X-T3. Co jest dobrze, muscle memory, czyli ta pamięć mięśniowa jest dalej ta sama, <laughs> więc nie czuję wielkiej różnicy, jeżeli wychodzę na miasto trzymając tą kamerę, ale jednocześnie wiem, że jej właściwości, jej sensor się zmienił i mogę liczyć na lepsze wyniki, jeżeli chodzi o zdjęcia. Co jest ważne w aparacie do fotografii ulicznej i wspominałem o tych poprzednich filmach, to to, żeby nasza bateria w korpusie wytrzymywała długo. I tak jak w X-T3 potrafię w przeciągu jednego dnia przejść przez jedną albo dwie baterie spokojnie lub mieć jakiegoś powerbanka przy sobie, żeby je ładować, tak tutaj mogę strzelać przez 2-3 dni na jednej baterii bez ładowania i kamera spokojnie wytrzymuje. Co też jest dobre, to to, że Fuji nie wymyśliło kolejnej alternatywy baterii i ten aparat, czyli X-T5, ma tą samą baterię co X-T4, dzięki czemu baterie są łatwo dostępne.
Następna na naszej liście jest stabilizacja obrazu. To jest coś, co na pewno nam może pomóc w fotografii ulicznej. I tak jak X-T3 tej stabilizacji nie miało, tak tutaj mamy ją 7-stopniową. Dlaczego nam jest potrzebna, albo jak może nam pomóc? Wtedy, kiedy na przykład robimy zdjęcia wieczorem i nasza migawka jest ustawiona na dosyć nisko, wtedy nasza stabilizacja nam pomaga, żeby te zdjęcia nie były ruszone. I tak jak dam wam przykład. W X-T3 mogłem zrobić zdjęcie na 1/60 i to było takie najmniejsze ustawienie migawki, które pozwalało mi utrzymać kamerę tak, żeby nie było to zdjęcie ruszone. Tak tutaj mogę zjechać nawet do 1/30 i te zdjęcia wciąż są ostre. Porozmawiajmy teraz o menu, nie? I o tych funkcjonalnościach fotografii i wideo. I tak jak Fuji twierdzi, że ta kamera jest głównie ukierunkowana dla fotografów, wciąż ona ma dosyć dużo dobrych funkcji wideo. Ale która najbardziej do mnie przemawia i czego mi naprawdę brakowało w X-T3, to to, że menu foto i menu wideo zostało mocno rozdzielone. Dzięki czemu możemy łatwo przeskakiwać pomiędzy właśnie foto i wideo. Dosłownie zrobić jedno zdjęcie, przekliknąć sobie jednym guzikiem i już możemy nagrać wideo i te ustawienia trójkąta ekspozycji są indywidualne dla jednego i drugiego. W czym to jest pomocne? Na przykład dla osób takich jak ja, którzy właśnie strzela hybrydowo, na przykład robię zdjęcia uliczne i chciałbym pokazać, w jakiej scenerii się znajduję, albo nagrać krótki klip. Mogę szybko przełączyć się na ten tryb wideo i złapać tą klatkę w miejscu, gdzie się znajduję. Jak już mówimy o wideo, to warto wspomnieć też o tych trybach C1, C2, C3, czyli takich pocketach, gdzie możemy sobie zapisać bardzo dużo ustawień i łatwo pomiędzy nimi przeskakiwać. I tak jak w serii XTH, nie, to się jest XH, to jest seria i teraz Fujifilm wypuściło XH2 i X2H. Boże, dwie kamery, które <laughs> przeznaczone są właśnie tylko i wyłącznie, znaczy głównie, nie i wyłącznie, głównie do wideo. Tak, ta kamera też posiada te tryby, w którym możemy się sobie ustawić według własnego uznania, na przykład tryb do slow-mo, tryb do normalnego nagrywania, F-Log, F-Log slow-mo, jak tylko chcemy i mamy ich chyba 6, więc na tych pocketów jest mnóstwo. Inna jest różnica taka, że nie możemy ich ustawić z kółka, tak jak to się robi w tych XH2 kamerach, tylko musimy wejść w menu. Wciąż do nagrywania super sprawa. Ok, ale zostawmy wideo i wróćmy do fotografii, a w szczególności do fotografii ulicznej. Mamy w tej kamerze nowy sensor. Sensor jest większy, mamy 40 megapikseli, to jest <laughs> wuchta, jak to w Poznaniu by powiedzieli, mnóstwo.
I ten sensor pozwala nam, no nie potrzebujemy tak wielkiej rozdzielczości, jeżeli chodzi o fotografię uliczną, a w szczególności prawilniacy fotografii ulicznej powiedzą, że zdjęć nie powinno się kropować. Jednak jeżeli to robimy, albo robimy oprócz fotografii ulicznej jeszcze jakąś inną fotografię, te ekstra megapiksele mogą nam się przydać. Mamy też nowy procesor i zauważalnie ta kamera jest dużo szybsza niż X-T3. I wiecie, jak macie czasami upgrade swojego telefonu i chwytacie nowy telefon i bawicie się nim i po chwilę wracacie do starego, żeby chwycić sobie książkę adresów albo na przykład przerzucić zdjęcia i ten telefon automatycznie robi się dla Was relikwią, jest wolny. Tak samo ja się poczułem, kiedy po używaniu X-T5 chwyciłem na chwilę właśnie swoje X-T3. Jednak ten procesor i ta prędkość tej kamery jest mocno zauważalna. Ostatnią, przedostatnią w zasadzie zaletą, o której chciałbym wspomnieć, to jest ekraniki, bo tutaj mamy znowu duży upgrade. W porównaniu do X-T3 ekranik jest jaśniejszy dzięki w jasne dni, słoneczne dni, takie jak na przykład dzisiaj. Po prostu więcej na nim zobaczymy. Jak i ten EVF, czyli ten ekranik tutaj w oczku, jest wyraźniejszy. Że mam czasami wrażenie, tak jak kiedyś używało się lusterkowców i patrzyło się nie na sensor i wygenerowany obraz, tylko patrzyło się prosto przez nasz lens przed zrobieniem zdjęcia. Tak samo tutaj, patrząc się przez ten ekranik, mam wrażenie, że dosłownie patrzę przez obiektyw, a nie na wygenerowany obraz. Zanim przejdziemy do wad tego aparatu, chciałem jeszcze powiedzieć o ostatniej zalecie, a dokładnie o jej cenie. To jest flagowiec. Kosztuje w Wielkiej Brytanii, bo tutaj go kupiłem, 1700 funtów. I wiadomo, to nie jest mało, jednak to jest flagowiec, to jest aparat, który wyszedł kilka miesięcy, jak nie kilka tygodni temu. I jednocześnie, jeżeli go porównamy do innych flagowców, innych producentów, no ten gap cenowy jest nieporównywalny, a dostajemy dosyć dobrą puchę za tą cenę. Mimo to, że to jest crop sensor, czyli ten ASPC, wciąż on się zachowuje w tym momencie z tak dużym sensorem i z dobrym szkłem zachowuje się jak pełna klatka. A teraz pomówmy o wadach. Dosyć zalet, dosyć gloryfikowania Fujifilm, pomyślmy i porozmawiajmy o wadach, a jest ich kilka. Kilka tyczy się fotografii, ale też dużo tyczy się wideo, mimo to, że Fujifilm czysto mówi, że to jest photography first, czyli na pierwszym planie stawia fotografię dla tego korpusu. Pierwszą wadą będzie to, że ten aparat, żeby wykorzystał pełnię swojego sensora, musi korzystać z tych nowszych obiektywów Fujifilm. I to może dla wielu użytkowników Fujifilm znaczyć, że muszą zainwestować oprócz tego, że w nowe body, muszą zainwestować też w nowe obiektywy. I oczywiście stare obiektywy, czy te starsze obiektywy One wciąż będą działać, jednak te zdjęcia będą porównywane do poprzednich aparatów, czyli te X-T4 czy tam X-T3. Jeżeli my chcemy wykorzystać w pełni sensor, nowe obiektywy. Wspominałem w zaletach tego aparatu, że aparat jest mniejszy i lżejszy. I dla niektórych może to być wada, ze względu, że jeżeli mają duże dłonie tak jak ja, ten aparat może się ciężko trzymać. I nawet dla mnie, jak ja go trzymam, to ten mały palec pod spodem mi spada. I okej, możemy to rozwiązać na przykład kupując dodatkowy grip. No i tak jak w X-T4 miał dodatkowy grip, który podłączało się tutaj do dołu, do specjalnych styków, tak jak X-T3 i każdy poprzedni aparat w serii XT miał ten grip, tak X-T5 go nie ma. Warto też powiedzieć o tym, że ta kamera produkuje dużo większe, no nie dużo, ale większe pliki. I tak jak X-T3 JPEG ważył około 17 do 20 megabajtów, tak tutaj taki JPEG waży od 20 do 30 megabajtów, ze względu właśnie na ten większy sensor. Tak samo pliki RAW, one ważą około 20-30% więcej. Jeżeli chodzi o wideo minusy, no to znowu wracamy do tego, że ta kamera przestała już być hybrydową kamerą, a stała się fotografii first, czyli w pierwszej kolejności fotograficzną kamerą. Co za tym idzie? No niestety ekranik, i możesz to lubić, możesz tego nienawidzieć, już nie jest taki jak w X-T4, gdzie on się otwierał i obracał, dzięki czemu łatwiej można było siebie nagrywać i widzieć siebie w ekraniku. Tutaj wróciliśmy do budowy X-T3 i ten ekran wciąż się super otwiera w jedną i w drugą stronę, jednak nie nadaje się już do filmowania samego siebie, albo generalnie już jest troszeczkę gorszy, jeżeli chodzi o filmowanie. To jest jeden z pierwszych minusów, ale on się tyczy filmowania, a nie fotografii, a w szczególności fotografii ulicznej. Ta kamera ma taki sam sensor jak X-H2, jednak ma mniejszą rozdzielczość nagrywania i też nie może nagrywać w ProResie, gdzie X-H2 może. Dziwne zagranie ze strony Fuji. Wydaje mi się, że chodzi o budowę aparatu i to, że X-H2 jest większe i tam jest większa cyrkulacja powietrza, dzięki czemu tamta kamera ma mniejsze szanse na przegrzewanie, gdzie ta kamera, ze względu na to, że wszystko jest zamknięte i nie ma wentylatora, szybciej nam się przegrzała i po części rozumiem Fuji. Ta kamera ma dwa rodzaje stabilizacji. Jeden to jest standardowa stabilizacja sensora, a druga to jest IS Boost. I jak przy pierwszej stabilizacji wszystko jest ok i nawet jeżeli nagrywam coś trzymając kamerę z ręku, jak zresztą widzicie na przebitkach, ta stabilizacja jest, wszystko tam działa i te moje lekkie ruchy ręką są naturalne. Jednak jeżeli włączam IS Boost i nagrywam, zauważyłem, że <laughs> ten obraz się trzyma jednego miejsca. Wtedy, kiedy ruszę kamerą, on tak dziwnie skacze i to wygląda trochę nienaturalnie.
Podsumowując, powtórzę to raz jeszcze. Fujifilm stworzył kamerę głównie dla fotografów i te wszystkie funkcje fotograficzne zostały tutaj wybałuszone, jednocześnie spychając użytkowników hybrydowych, jak i ludzi, którzy byli zainteresowani wideo, w stronę kamer, w stronę aparatów z serii XH2 i XH2S. Czy warto zupgrade'ować? Czy warto kupić tą kamerę jako waszą pierwszą kamerę? I odpowiedź jest no, dwojaka. Jeżeli mamy nielimitowany budżet, to oczywiście, że możemy kupić, bo mamy tutaj lepszy sensor, ta kamera jest szybsza i tak dalej. Jeżeli pieniądze nie są tutaj jakby obiektem i wyznacznikiem, czy kupujemy coś, czy nie, no to oczywiście, że tak. Kupmy najnowszy, będziemy mieli dobry sensor, lepsze ISO i tak dalej. Jednak do fotografii ulicznej nie potrzebujemy tak naprawdę dużo i poprzednie kamery X-T4, jak i X-T3 kompletnie nam wystarczą właśnie do fotografii ulicznej. A w szczególności teraz jest dobry moment do kupna tych kamer, ze względu na to, że dużo ludzi <laughs> sprzedaje je po to, żeby zupgrade'ować do X-T5. Jeśli jednak fotografia uliczna jest waszą pasją, a na co dzień zajmujecie się fotografią i używacie tego korpusu i planujecie użyć tego korpusu do innego rodzaju fotografii, na przykład robicie fotografię wnętrz, czy też strzelacie eventy, to wtedy ten upgrade na pewno będzie bardziej zauważalny, bo ten sensor i jego większa rozdzielczość da Wam większe możliwości w postprodukcji. I to na tyle. Dzięki wielkie, że oglądaliście ten odcinek. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Tak trochę inna forma i porozmawianie o technikaliach i o sprzęcie trochę więcej niż zazwyczaj. Jeżeli macie jakieś pytania odnośnie tej kamery czy innej, której używałem, a używałem naprawdę wielu <laughs> kamer Fujifilm, to zostawcie w komentarzu swoje pytania, ja postaram się na nie odpowiedzieć w komentarzu, a jeżeli będzie wystarczająco ciekawe, to nagram o nim film. Subskrybujcie i lajkujcie. Dzięki wielkie. Do usłyszenia w następnym wideo. Ok? Aha. Muszę oddać krzesło.